Jeszcze nagranie sobie zrobię. Dobra, która to? Czy która?
Challenger. Pretendentów.
Pretendentów, dobra. Gdzie jest dwóch?
No i ta pierwsza.
To pierwsza.
No, ta. To takie ładne są.
Dobra. Mam 12 złotych.
O kurde, mocny opening.
No to nie chcę 12.
No to takie 7, no. Skromne 7.
No też mi się tak wydaje. Dobra. <laughs> O Boże.
7 zik.
Jeszcze opening robię. Tak, autoryzuj.
<clears throat> Czekaj, sprawdzę ci od razu. Naklejkę jedną.
Coś mi autoryzuje, ale jednocześnie nie autoryzuje. O, jest, mam. Dobra, ja to nagrywam. <laughs> Opening, widzowie. Nie mam kontentu, więc robię opening z tego typu czegoś. Dobra. Widzisz to? Oglądasz?
No widzę, widzę. Dawaj.
Dobra, otwórz pojemnik. No i takie gówno.
No, gdybyś w holo to dostał. W holo jest fajne.
To kosztuje z 3 grosze, co nie? <laughs> Takie.
No. <chuckles> Ale się nie opłaca sprzedawać.
O nie, no. O nie. Jak blisko.
No nie, co tam dalej było?
Bardzo fajne. Nie, statystycznie na 7 to może mi jakieś ładniejsze dropnąć.
No.
Nieważne.
A nie, no dropnie, dropnie, dropnie. Gold, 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 gold.
Jakie to? Nie, to chcę.
Nie no, holo cloud
Proszę, dajcie mi to. Jestem biedny. O no nie! Nie! Nie!
Ajaj.
Nie! Nie!
Ez nie ma jakiegoś takiego ładnego holo. A i tak.
Proszę, dajcie mi ładnego skinka.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dajcie mi, no nie, panterę jakąś. Ale gówno.
<chuckles> Furia. Spokojnie, jeszcze dwie.
No, nic nie dropnął. Zmarnowała.
<gasps> O!
Jest! Jest!
Ja pierdzielę! Ja pierdzielę!
Ile? Jest?
Najlepszą drop chyba.
Ile? Ile ona kosztuje?
Nie wiem, ale droga będzie.
60! 38 zł!
<chuckles> Dawaj jeszcze jedna.
Zarobiłem! Zarobiłem 30 zł.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj jeszcze jedna taka.
Zarobiłem 30 zł.
<laughs>
O nie.
Aj.
Zarobiłem 30 zł.
<chuckles>
Widzą, jestem bogaty.
Ja.
Pozdrów widzów.
Jest chyba jedna z najlepszych.
Pozdrów widzów.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
O Boże, jak zarobić 30 zł w CS-ie? To jest...
To dawaj to, póki jest dobra cena.
O. Spadło trochę, ale jest 30 ileś złotych.
Weź sobie przybliż.
Jak?
Nie, przytrzymaj lewy. Na tym.
A, w taki sposób.
O no.
33, 30, 40 około.
40. <chuckles> To sprzedaj za 40.
Ej, ale przecież mogę tego nie sprzedawać w sumie.
No możesz trzymać to.
Mogę trzymać. O kurde.
Zależy jak długo będzie. Nie no, taka naklejka i ja pierdzielę.
O, czekaj, ja mam jeszcze ile złotych na Steamie?
Czekaj, idę sobie sprawdzić.
Ja mam jeszcze, ile mam złotych? Chyba 5, dobra. 5 złotych mam praktycznie równe.
Więc
Dobra.
Ty, w ogóle <chuckles> czaj, że ta naklejka, którą dropnąłeś, jest droższa niż gold tej samej drużyny?
Aha. Dobra, mogę kupić 4.
Ja pierdzielę.
Kupuję jeszcze 4.
Jeszcze większy opening.
Ja obecnie nie mam kontentu, więc... Nie no dobra, te 4 to jest koniec, ale zarobiłem, Boże. Dobra, może teraz od lewej strony, żeby takie szczęście mieć ze swojej ulubionej strony, bo jestem leworęczny, jak ktoś nie wie.
No. Uwaga.
No, tak myślałem, znowu gówno. Coś mi się w ogóle CS buguje. Widzisz? Naciskam tu, a to mi pokazuje tu. Jakbym naciskał.
Nie wiem, mi trochę streama zacina.
No coś zacina zdecydowanie, dobra. Otwórz.
Może znowu Discord.
Możliwe. Nie, nie, nie.
O, jej.
Bliziutko. Ostatnio jak było tak bliziutko, to kolejna mi dropła, więc poproszę taki dropik. Nie no, nie ma. Nie ma szans, nie, nie ma, nie ma. Po prostu nie ma, nie ma.
Nie no, nie ma, nie ma, nie ma. Ja pierdzielę!
Co tu się dzieje? Głowa mi boli.
Co ty zrobiłeś właśnie? Ile to kosztuje?
Ile to kosztuje? Nie mało. 6 zł, ale dobra, tak mi się zwróciło.
Ajajaj. Ale jest ładna. Czemu ludzie tego nie kupują?
O Boże.
Sobie to zostaw tą gold.
O Boże. Łeb mnie, ale łeb mnie boli.
Tamtą se sell albo zostaw.
Dobra, teraz też nic nie dropię, teraz też nic nie dropię, nie, nic kompletnie.
Ostatnio też ma ostatnio.
No dobra. Chciałem zapeszyć, ale
<chuckles> Ja farciarz.
właśnie zarobiłem. Straciłem, to jest tak, to jest 40 zł powiedzmy. To jest 6, 46 zł, on jest 12. Zrobiłem 34 zł, dobrze liczę? 34 zł. Jak zrobić 34 zł w CS-ie. Pozdrawiam.
5 minut.
No, dokładnie. Dobra, dobra widzowie, jeszcze nie kończymy. Ostatnio mi się udało sprzedać jedną z tych naklejek za bardzo tanio.
Jeszcze jedna.
No, dobra. To jest za dobre.
To co, znowu taka? Znowu holo na koniec?
Nie no. Czemu to mi się... Nie, wywalaj. Coś się ten CS psuje. Mam wrażenie, dobra. Dobra, teraz też nic nie dropnie. Przecież zarobiłem 40.
No nie.
Nie, no nic nie dropnie przecież.
Nie no.
Nie ma szans na nic ciekawego. <laughs>
Mm.
Może się nie zwróci, ale że ja dropnąłem.
Nie no.
<laughs>
<chuckles>
I jakiego ja mam farta, ty. Co się stało ze mną? Nie, mało. Ona kosztuje nawet mniej niż ta.
No.
O Boże, dobra, to na tyle, na serio.
Tak jesteś wciul na plus. Co to ma być?
O Boże, zarobić tyle pieniędzy.